Zagrałaś Magdę Ogórek w Uchu Prezesa. Wiele pozytywnych komentarzy po tej roli. Naprawdę starałaś się to oddać tak, jak to było, tak jak to jest w rzeczywistości. Czy pani Magda jakiś feedback tutaj dała ci w związku z, ty, z tą rolą?
Tak, napisała, opublikowała posta y, na swoim Instagramie. E, mi podziękowała, pogratulowała, napisała, że jej się bardzo podobało. Także ja się y, bardzo cieszę, no bo to jest tak naprawdę najlepszy recenzent tej roli. I też się cieszę, że ma też y, tyle dystansu do siebie.
Mhm. A powiedz, jak przygotowywałaś się do tej roli Magdy Ogórek?
Mm, oglądałam bardzo dużo wywiadów e, z panią Magdą, oglądałam zdjęcia, ale głównie, y, głównie na YouTubie oglądałam właśnie wywiady.
Wiesz, to jest taka kontrowersyjna ostatnio postać. Kilka dni temu została nawet zaatakowana pod siedzibą telewizji publicznej.
Tak? To nie, nie wiem.
E, tak, tak było.
Mhm.
Zaraz po wyjściu z programu tłum ludzi zatrzymał jej samochód, krzyczano do niej.
Mhm.
Myślisz, że to jest jednak, wiesz, no, przesada, żeby tak bardzo krytykować poglądy, pracę drugiej osoby?
Ja myślę, że wiesz co, każda y, jakby przemoc taka, czy słowna, y, czy fizyczna czasami, no to jest to przemoc i to jest absolutnie zabronione. To jest też, o, y, nie powinno to mieć miejsca y, i to jest tak naprawdę też oznaką y, słabości człowieka. E, bo człowiek właśnie, który nie umie porozmawiać, nie umie użyć argumentów, y, no używa przemocy, czy to jest przemoc słowna, czy fizyczna.